Dzień dobry Państwu. Dziś gościem naszego programu jest Dariusz Szustek, starosta łukowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie starosto, spotykamy się po to, aby podsumować miniony już dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Proszę nam powiedzieć, jaki to był rok dla powiatu łukowskiego?
Myślę, że kolejny dobry. Udało się zrealizować szereg inwestycji, szereg planów, które sobie zakłada, zakładaliśmy. Oczywiście oczkiem w, w zarządzie powiatu są drogi powiatowe, które są też najbardziej oczekiwane przez mieszkańców. Udało się zmodernizować kolejnych kilkanaście kilometrów dróg. Nie jest to taki wynik jak w latach ubiegłych, gdzie zdarzało się, że wykonywaliśmy po dwadzieścia kilka kilometrów dróg, ale też w obecnej sytuacji finansów samorządowych no nie ma co narzekać.
Czy to dlatego, że z Warszawy już nie ma takiego wsparcia, jak było za poprzedniej kadencji? Wiemy, że na terenie powiatu jest pięćset kilometrów dróg powiatowych. Czy według Pana y, już więcej niż połowę udało się wyremontować? Na więcej niż połowie jest już dobra nawierzchnia i kierowcy mogą być zadowoleni?
Myślę, że spokojnie, ponieważ siedem lat temu, kiedy obejmowałem funkcję starosty, nie wszystkie drogi były w złym stanie, były drogi przyzwoite, więc jakby te drogi na razie, na razie omijamy. Tamtą kadencję zakończyliśmy z wynikiem grubo ponad dwieście kilometrów dróg wyremontowanych, więc myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że już około trzystu kilometrów dróg z ogólnej liczby ponad pięciuset, bo chyba dokładnie jest pięćset pięćdziesiąt pięć dróg powiatowych, mamy wyremontowane, ale to nie znaczy, że możemy założyć już ręce i siedzieć spokojnie. Wręcz przeciwnie. Kiedy mieszkańcy widzą, że w innych miejscowościach zostały drogi pięknie wyremontowane, to chcą, żeby również tak było i, i u nich.
Wiemy, że w ubiegłym roku dużo miejsca w powiecie, dużo rozmów w powiecie dotyczyło również łukowskiego szpitala. I zapytam dzisiaj, jak realizacja programu naprawczego, który Rada Powiatu Łukowskiego przyjęła i kazała szpitalowi wdrażać.
Z realizacją programu naprawczego jest, jest dobrze, natomiast jakby ciągle kuleje ten niedobór tych podwyżek pierwszych, gdzie Powiem tak, państwo dało podwyżki, a nie dało na to, na to pieniędzy, a przecież ten skutek to jest co roku. Więc my sobie radzimy już teraz w ten sposób, że jakby, że jakby te kolejne, te, te kolejne podwyżki realizujemy i tutaj nie ma luk, natomiast nadal, nadal kuleje ten pierwszy, pierwszy rok i, i drugi, i drugi rok, no, który jednak spowodował ogromne zobowiązania finansowe, ale jak słyszymy chociażby z mediów, służba zdrowia jest niedoinwestowana, brakuje ponad trzydzieści miliardów złotych, żeby zamknąć ubiegły rok. A my przecież też mamy ambitne plany, będziemy realizować kolejne projekty. Czekamy na podpisanie umowy na remont psychiatrii, gdzie pieniądze mamy przyznane, pięćdziesiąt milionów złotych, ale umowa jeszcze nie została podpisana. Miała być zrealizowana do końca trzeciego kwartału, potem do końca roku. No teraz wychodzi na to, że najprawdopodobniej będzie podpisana w pierwszym kwartale tego, tego roku. No ale tutaj można pójść chyba śladem świętego Tomasza, że nie uwierzę, póki nie zobaczę.
A co z lądowiskiem?
Lądowisko jest w toku. Tutaj chcę podkreślić, że porozumieliśmy się z miastem, bo lądowisko będzie na gruntach miejskich przy ulicy Parkowej. Oczywiście za to podziękowania i dla pana burmistrza, i dla Rady Miasta Łuków za dostrzeżenie tego, że przecież szpital jest wprawdzie powiatowy, ale jedna trzecia klienteli to pochodzi z miasta, więc oby nie trzeba było nikomu, żeby ten helikopter lądował, ale już jak zajdzie taka potrzeba, no to należy zadbać o to, żeby to było w jak najkrótszym czasie. Z ulicy Parkowej do S O R-u to jest góra trzy minuty drogi dla karetki.
Panie starosto, a co jeszcze na ten rok planowane jest w szpitalu?
Myślę, że to może będzie inwestycja nieduża, bo ledwie kilka milionów złotych, ale bardzo potrzebna, bo wspólnie z panem dyrektorem Furlepą i dyrektorem Orłem mamy w planie rozbudowanie budynku szpitalnego, ale nie według tego starego projektu, tylko dobudowanie skrzydła tutaj w stronę ulicy Rogalińskiego, gdzie uzyskamy kilkaset metrów powierzchni na dwóch poziomach i na jednym poziomie będzie ulokowana rehabilitacja, a na tym poziomie, który będzie sąsiadował z S O R-em, przeniesiemy nocną i świąteczną pomoc i myślę, że wreszcie pacjenci nasi przestaną się błąkać od S O R-u na pomoc nocną z powrotem, bo to trzeba będzie teraz przejść tylko na drugą stronę korytarza.
Panie starosto, w ubiegłym roku powiat pomagał również kościołom. Było to możliwe dzięki programowi z Polskiego Ładu.
I jak pan sądzi, czy takie działanie można jeszcze powtórzyć?
One w zasadzie są powtarzane, tylko z innego źródła, bo jest ten też teraz programy jeszcze z funduszy unijnych, które też kościoły składają wnioski. Między innymi z funduszy unijnych jest remontowany kościół w Zofiborze. Piękny zabytek architektury barokowej drewnianej. Z funduszy unijnych korzysta również proboszcz parafii Podwyższenia Krzyża Świętego. Ostatnio pozyskał pieniądze na dwa projekty, prawie trzy miliony. I wiem, że kolejne wnioski złożył również na prawie, na prawie trzy miliony, które są teraz w ocenie, ale z mojej wiedzy wynika, że mają bardzo duże szanse powodzenia, dlatego że to są bardzo dobre wnioski.
Panie starosto, powiat łukowski w ubiegłym roku zainwestował, można powiedzieć śmiało, duże pieniądze w ochotnicze straże pożarne i w koła gospodyń wiejskich. To grupy, w które warto inwestować?
Zdecydowanie warto, warto inwestować, zwłaszcza tutaj poszerzyliśmy naszą ofertę, bo strażacy jakby od dawna mieli dofinansowanie, no i oni tam już przyzwyczaili się do tego, ale często ich żony, które są żony, córki, czasem matki, teściowe, są skupione w kołach gospodyń wiejskich i w tamtym roku był to pierwszy, pierwszy projekt. Planowaliśmy na to przeznaczyć sto tysięcy złotych, potem się okazało, że wniosków jest na sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc dołożyliśmy, ale sądzę, że w tym roku będzie zainteresowanie jeszcze większe. Ale uważam, że to są świetnie wydane pieniądze, bo może te kilka tysięcy złotych z perspektywy powiatu to są niewielkie pieniądze, ale dla poszczególnych kół to są pieniądze znaczące, bo dokładając własne fundusze, dokładając fundusze pozyskane z Zarimru, to się już robi taka całkiem spora, przyzwoita sumka. No i z tego co wiem, panie są bardzo zadowolone z tego projektu.
Panie starosto, wiemy, że powiat jest częścią miejskiego obszaru funkcjonalnego. To taki podmiot stworzony przez powiat łukowski, miasto Łuków, gminę Łuków i gminę Stanin. I wiemy, że w ramach tego M O F u przydzielane są różne dotacje, różne wsparcie, dofinansowanie na działania zapisane w strategii. Pieniądze dzieli oczywiście Urząd Marszałkowski w Lublinie. No i wiemy, że w ramach tego M O F u powiat łukowski chce pozyskać pieniądze na budowę dworca P K S. Czy te plany po zmianie prezesa w tej powiatowej spółce są nadal aktualne?
Oczywiście, tak jak powiedziałem, że stawiam sobie za punkt honoru, aby doprowadzić tę inwestycję do szczęśliwego końca. Mamy jeszcze trzy lata do końca, do końca kadencji i myślę, że Ta inwestycja zostanie zrealizowana. Wniosek jest teraz na etapie oceny. Myślę, że to się tak rozstrzygnie niedługo, może w lutym, może w marcu. Jeżeli się rozstrzygnie, uzyskamy dofinansowanie, to ogłaszamy przetarg i bierzemy się do roboty.
A z nowego prezesa P K S jest pan zadowolony?
Oto bardzo, bardzo rozsądny człowiek, mający wizję funkcjonowania firmy, mający swoje, swoje różne, różne pomysły. Ja jakby znam wiele tych jego pomysłów, ale myślę, że warto by było też zrobić taki oddzielny wywiad z panem prezesem, żeby się pochwalił, jakie ma, jakie ma plany. To oprócz tego, że profesjonalista w zarządzaniu, to jeszcze bardzo sympatyczny człowiek.
Panie starosto, kiedy w dwudziestym piątym roku doszło do zmiany prezesa w P K S-ie, to zaraz później doszło również do zmiany koalicjanta w Radzie Powiatu Łukowskiego. Czy z perspektywy czasu, który już minął od tamtych wydarzeń, jest pan zadowolony z tej zmiany, czy nie?
Jestem zadowolony. Myślę, że bardzo dobrze współpracuje się z radnymi z P S L-u, ale ja przypomnę, że w zarządzie jest jeszcze Krzysztof Szczęśniak, który jest czy był członkiem Przymierza. Nie wiem, jaki jest jego status w Przymierzu na, na dzień dzisiejszy, ale generalnie nawet ostatnia sesja budżetowa pokazała, że radni powiatu łukowskiego są nastawieni na współpracę, więc koalicja koalicją, ale przecież my też uzyskaliśmy więcej głosów niż tylko wynosi liczba radnych, radnych koalicji. To jest naprawdę bardzo dobry prognostyk na przyszłość, bo jak stare powiedzenie mówi, zgoda buduje.
Panie starosto, przejdźmy teraz do tego, co zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Co więc będzie najważniejsze, jeżeli chodzi o te przyszłe dwanaście miesięcy? Czy to znów będą drogowe inwestycje?
Drogi też, bo mamy spore plany, zwłaszcza dotyczące gminy Adamów i gminy Trzebieszów. Mamy tam takie dwa strategiczne odcinki dróg kilkukilometrowe, które wpiszą się w inne ciągi drogowe. W gminie Adamów jest to droga zwana lokalnie Budną Drogą, która łączy mniej więcej tutaj od strony Budzisk poprzez Sady cztery kilometry z Lipinami, a już od Lipin mamy aż do granic powiatu poprzez Wolę Okrzejską Okrzeję wyremontowaną drogę. Do tego jeszcze dołożymy remont tam bodajże około dwóch kilometrów drogi od Lipin w stronę klasztoru w Woli, Woli Gułowskiej i będziemy mieć tam praktycznie wszystkie drogi w tym rejonie wyremontowane. A jeśli chodzi o drogę W Dębowicy to tam strategiczny jest most, który chcemy pobudować od nowa. Na pewno to się będzie wiązało z, z jakimiś chwilowymi uciążliwościami, ale myślę, że potem mieszkańcy będą zadowoleni, bo oprócz mostu dostaną kilka kilometrów bardzo dobrej drogi, a dzisiaj ta droga pozostawia wiele do życzenia.
Wiemy, że powiat łukowski będzie też w tym roku planował przyszłe inwestycje i wśród tych planów jest między innymi zaprojektowanie budowy ronda na skrzyżowaniu ulic Wyszyńskiego, Cieszkowizna i Partyzantów. To ambitne zadanie.
Ambitne, ale tak jak powiedziałem, zgoda buduje. Realizujemy tę inwestycję wspólnie z miastem. Jesteśmy na etapie projektu. Projekt ten chyba zostanie skończony dopiero gdzieś tam w listopadzie, no bo tam wiadomo, dużo jest urządzeń podziemnych i trzeba go solidnie, solidnie przygotować, bo potem te urządzenia trzeba będzie przebudować, no potem już na samym wierzchu zbudować zbudować rondo. Myślę, że ono będzie takie pełnowymiarowe, bo akurat powiat dysponuje kawałkiem gruntu, to jest taki róg za boiskiem w liceum ogólnokształcącym. On ten róg się liceum do niczego nie przyda, a na rondo akurat się przyda, bo, bo będzie właśnie większy łuk.
Będzie jak znalazł. A czy według Pana jest to jedno z najlepszych możliwych rozwiązań, rozwiązań to rondo? Bo w komentarzach pojawiają się różne opinie.
A ja powiem tak, doświadczenie ulicy Międzyrzeckiej i Przemysłowej pokazało, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Ja przypomnę, bo te szkoły, które są oddalone od ronda, nie są bezpośrednio przy rondzie, ale przecież zespół szkół numer trzy, gdzie mamy ponad tysiąc uczniów, zespół szkół, zespół placówek, gdzie mamy ponad dwieście uczniów, duża szkoła miejska, szkoła podstawowa numer cztery. Czyż to nie jest prawie że bliźniacza sytuacja, jeśli chodzi o przyszłe rondo na ulicy Partyzantów Cieszkowizna i droga, i droga krajowa? Tam jest liceum, tam jest szkoła podstawowa numer dwa i szkoła podstawowa numer jeden. Myślę, że tutaj nie ma obawy, że to będzie zblokowane, nie ma obawy, że akurat uczniowie idący do szkoły zblokują przejazd, bo, bo będą przechodzić, przechodzić przez, przez, przez pasy. Taka, taka sytuacja się, mam nadzieję, nie wydarzy.
Powiat łukowski planuje również przebudowę drogi powiatowej, która w mieście jest ulicą Glinki i biegnie przez sołectwo Podgaj. Co w tej sprawie się dzieje?
Tu akurat współpracują trzy samorządy i mamy zaplanowane wkrótce spotkanie z mieszkańcami, gdzie chcemy im przedstawić już ostateczną koncepcję przebiegu, przebiegu drogi, pokazać skrzyżowania, pokazać przebieg ścieżki rowerowej na terenie miasta po prawej stronie, jadąc od ulicy Radzyńskiej. Potem gdzieś tam prawie przy granicy miasta ta ścieżka przejdzie na lewą stronę i lewą stroną już pobiegnie przez też jeszcze puste przestrzenie w mieście, ale przez ulicę Podgaj aż do strefy i skończy się ta droga na skrzyżowaniu z drogą do, do Aleksandrowa.
Panie starosto, a czy ma pan może jakieś nowe informacje w sprawie budowy chodnika wzdłuż ulicy Łapigus?
Mam, ale nie są to dobre informacje, dlatego że został zwrócony wniosek o Z R I T bez rozpatrzenia. To znaczy, że ten wniosek pozostawiał wiele, wiele do życzenia. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad powinna teraz ten wniosek ponowić. No i problemem jest to, że chyba siedemnaście Z R I D ów czeka na rozpatrzenie, więc ten byłby pewnie osiemnasty. No i tutaj istnieje realne zagrożenie, że w tym roku ten chodnik, ta ścieżka rowerowa nie zostanie jednak wykonana, mimo że my wspólnie znowu, bo powiat łukowski, miasto i gmina Łuków zdeklarowaliśmy partycypację po półtora miliona złotych.
Panie starosto, a co sądzi pan o pomyśle budowy nowej drogi łączącej ulicę Strzelniczą z Powarzem? Co pana zdaniem byłoby, czy to byłoby rozwiązanie na odkorkowanie ronda na skrzyżowaniu ulicy Warszawskiej i Małej Obwodnicy?
Jeżeli by się tam puściło tylko ruch osobowy, to jest to świetny pomysł. Pomysł nie nowy, bo kiedy ja byłem burmistrzem, też był pomysł właśnie budowy ulicy Strzelniczej, połączenie, połączenia z Powarzem, no z tym, że na tamten czas było wiele ważniejszych inwestycji w mieście niż budowanie, budowanie tej drogi. Ja myślę, że tutaj radni się porozumieją, tak jak się porozumieli chociażby przy budżecie na, na, na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Przecież budżet został przegłosowany jednogłośnie. Myślę, że, że tu to wymaga rozmów, to wymaga takiego usiądnięcia do, do stołu radnych pomysłodawców, czyli akurat radnych Prawa i Sprawiedliwości z burmistrzem, z innymi, z innymi radnymi i myślę, że osiągną jakiś kompromis.
A pana zdaniem radni z burmistrzem powinni porozmawiać w sumie o dwóch koncepcjach. Jednej mówiącej, żeby właśnie wywłaszczać ludzi i przez ich nieruchomości prowadzić tą drogę, a burmistrz mówi, że chciałby P K P zaangażować i wybudować tą drogę wzdłuż torów.
Ale to, tak jak mówię, rozmowa powoduje to, że dochodzi się do jakiegoś, do jakiegoś kompromisu. Jest jedna koncepcja, jest druga koncepcja, może jeszcze coś pośredniego, ale bez rozmowy to się na pewno nie da, nie da zrealizować, bo o ile radni mają pomysł i bardzo dobry pomysł, to tyle burmistrz ma długopis, którym podpisuje pewne decyzje, prawda? Także, także tutaj bez udziału burmistrza na pewno się nie da tej, inwestycji zrealizować.
Panie starosto, a ma pan może jakieś informacje w sprawie budowy dużej obwodnicy Łukowa?
Cisza. Cisza. Oprócz tego, że były te, miały być te prace koncepcyjne, już takie ostateczne, to na ten moment Generalna Dyrekcja nie posiada jeszcze tej ostatecznej wersji przebiegu obwodnicy.
I nie mamy i obwodnicy, i wyremontowanej sześćdziesiątki trójki od Łukowa do Siedlec.
No niestety, no niestety, ale myślę, że, że tutaj też nie składamy broni, będziemy nadal zabiegać, zabiegać, bo przecież ta sześćdziesiątka trójka naprawdę nie ma szczęścia, ciągnie się tu już kilkanaście lat. Jeżeli mamy określoną pulę, pulę pieniędzy i możemy wybrać, budujemy tu albo tu, no to zawsze wybiorą, wszyscy wybiorą to miejsce, gdzie protestów nie ma, gdzie ludzie są bardziej ugodowi.
Tak jak mówi się o remoncie drogi sześćdziesiąt trzy, tak mówi się też długo w Łukowie o modernizacji Placu Narutowicza. To, to projekt, który trochę nie ma szczęścia, ale to jest taki projekt, który nasuwa nam się takie porównanie w związku właśnie z tą modernizacją Placu Narutowicza, że kiedyś przekonał pan radnych, radnych miejskich z Prawa i Sprawiedliwości, żeby byli za modernizacją budynku dworca, powstaniem tam sali widowiskowej. Czy teraz też podjął się pan takiej roli trochę mediatora, trochę osoby, która przekonuje radnych, że na modernizację Placu Narutowicza warto postawić?
Jeśli zajdzie taka potrzeba, to jak najbardziej, jak najbardziej, bo, bo ten plac wymaga, wymaga remontu. Oczywiście są takie koncepcje, ktoś tam nawet w rozmowie ze mną mówi, że tak naprawdę to ten plac wystarczy umyć i będzie dobrze. No nie, ja akurat nie podzielam tego, tego poglądu. Myślę, że tutaj warto zainwestować pieniądze. Tam jest tylko kwestia sporna tych miejsc parkingowych, bo, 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 przecież, bo przecież jedna z koncepcji mówi, żeby tam w ogóle miejsc parkingowych nie było, druga z koncepcji, żeby te zachować, więc może znowu zróbmy coś pośrodku.
Panie starosto, a zmieniając temat i przenosząc się z Łukowa do Woli Okrzejskiej, jak idzie budowa dworu Sienkiewicza?
Na ten moment jest trochę za zimno, żeby szła. Czekamy na odwilż, żeby te prace, te prace mogły, mogły ruszyć. No, powiem tak, tak, plac budowy przekazany.
Ale plac budowy przekazany.
No i tutaj to będzie no, coś, co się ziści po wielu latach, bo to już kilkanaście lat temu ten projekt powstał. Udało się zrealizować pierwszy, pierwszy etap.
Czyli park, dwór, kopiec. Od razu przypomnę znowu malkontentom, że, że to był nakaz konserwatora zabytków, żeby ten kopiec odsłonić, a nie czyjeś, czyjeś widzimisię. A wiemy, że jeżeli coś jest objęte ochroną konserwatorską, to albo się robi zgodnie z wytycznymi konserwatora, albo nie daje, nie daje konserwator zgody i wtedy nie zrobi się nic, więc myślę, że tą ofiarę warto było ponieść po to, żeby zrealizować pierwszy etap i po to, żeby móc pozyskać pieniądze na drugi etap. Bez realizacji pierwszego etapu nie byłoby etapu drugiego, a tak to myślę, że najdalej za półtora roku będziemy się cieszyć już z odbudowanego dworu, gdzie przeniesiemy ekspozycję dotychczasową, że tam będzie większość sal, sal wystawowych, a ten budynek, który teraz muzeum zajmuje, będzie służył jako część pewnie jeszcze na ekspozycję, a część jako zaplecze magazynowo-biurowe.
Zbliżając się już do końca naszego dzisiejszego spotkania, tak chciałabym podpytać, czy myśli pan o tym, aby w przyszłym roku wystartować w wyborach na posła?
<laughs> Dobre pytanie. Powiem tak, że z jednej strony jest takie oczekiwanie, zwłaszcza od mieszkańców miasta, bo Łuków chciałby mieć wreszcie swojego posła, który jest tutaj dostępny, który jest w zasięgu ręki. Natomiast ja zawsze odpowiadam, że ja jestem członkiem partii, która ma w swoim statucie, że członek partii Prawo i Sprawiedliwość na polecenie władz ma obowiązek kandydowania w różnych wyborach. Więc jeśli będzie taka, taka potrzeba, to myślę, że poważnie to, poważnie to rozważę, zwłaszcza że nie trzeba tutaj jakiejś wielkiej skromności. Myślę, że sporo głosów na listę bym przyniósł.
I zostawi pan starostwo powiatowe?
Tutaj jest dużo, dużo takich potencjalnych starostów, że to jest komu zostawić.
To zobaczymy, co będzie się działo w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, bo dwudziesty szósty rok jest bez wyborów, w dwudziestym siódmym będziemy mieć parlamentarne. Na koniec, jaki to będzie rok dla powiatu łukowskiego?
Mimo trudnych czasów, jeśli chodzi o finanse publiczne, udało się skonstruować budżet tak, że na nic nie zbraknie. Ponad sześćdziesiąt pięć milionów udało się jeszcze wykroić z tego budżetu na inwestycje, więc myślę, że jest to wskaźnik dobry i nadal będziemy widzieć maszyny drogowe, koparki, dźwigi, także będzie co robić. A oczywiście plany mamy dalekosiężne, nie tylko na dwudziesty szósty rok, ale już nawet na dwudziesty siódmy i ósmy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Dariusz Szustek, starosta łukowski.